Cześć wszystkim, tu Magda. Dzisiaj zapraszam Was na denko pielęgnacyjne twarzy i ciała. Jeśli interesuje Was ten temat, zapraszam do oglądania. Zobaczcie, mam tu taką torbę, jest ona z Hairy Cosmetics i jak na moje standardy denkowe jest ona dosyć mała. Mam nadzieję, że tym razem chociaż raz nie wyjdzie półgodzinny materiał. Nie powinien. Mam nadzieję, że mi się to uda. Rozstawiłam wszystkie kosmetyki i zacznę od pierwszego. I mam tutaj żel pod prysznic z marki N.A.E. Jest to żel o neutralnym zapachu z organicznym ekstraktem z kwiatu pomarańczy. I powiem Wam szczerze, że faktycznie ten zapach jest dosyć neutralny, jest bardzo delikatny. Jedyne, co mi nie pasowało w tym żelu, to jego konsystencja, bo ja jednak wolę takie gęstsze konsystencje, a tutaj ona była bardzo rzadka i przez to miałam wrażenie, że ten żel bardzo szybko mi się skończył. Ale jeśli chodzi o domycie, o skórę po wytarciu ręcznikiem, to była bardzo przyjemna, nie była jakaś przesuszona czy coś z tych rzeczy, absolutnie nie, więc to na plus. No ale tak jak mówię, tutaj raczej ta konsystencja sprawiła, że ponownie nie kupiłam tego produktu. Kolejne żele, na których punkcie mam ostatnio totalny szał i nie kupuję nic innego, co widać. Jest to żel pod prysznic <laughs> z marki Dove. Słuchajcie, to jest jeden z piękniejszych zapachów, jakie znam i jakie uwielbiam i ten zapach nigdy mi się nie znudzi. Właśnie zapach, ten oryginalny zapach z Dove. I co tutaj mam powiedzieć? No przede wszystkim ten żel dobrze domywa, również nie mam wysuszonej skóry tuż po przetarciu ręcznikiem, więc to jest dla mnie ogromny plus, że nie ma takiego poczucia ściągnięcia. I mało tego, tutaj w ogóle w składzie mamy betainę, ale oprócz tego ten skład jest, jeśli chodzi o detergenty, taki można powiedzieć łagodny, czy o średniej mocy działania. Raczej kierowałabym się w stronę łagodnej mocy działania, z tego co tak rozpoznaję teraz tutaj detergenty, ale ja uwielbiam. I teraz akurat mamy pod prysznicem inny zapach Dove, bo tak stwierdziłam, dobra, po trzech butelkach wypada w końcu kupić coś innego, żeby się nie znudziło. Ale zarówno ja, jak i mój chłopak bardzo lubimy te żele i obydwoje je używamy. Też plusem jest to, że nawet można je znaleźć w Biedronce na promocji, jak na przykład, nie wiem, akurat skończy się żel i idziemy na zakupy spożywcze, no to mogę też od razu do koszyka wrzucić właśnie ten produkt, co uważam też za spoko opcję. W ogóle wydaje mi się, że kiedyś Dove miało gorsze składy, pod tym względem, że były mocniejsze detergenty. Nie dam sobie ręki uciąć, ale tak mi się wydaje. Latem używałam m.in. te dwa balsamy i może zacznę od tego aloesowe. Jest to balsam do ciała, organiczny sok z aloesu Jest to typowa konsystencja kremowa, jeśli chodzi o ten produkt i powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie nawilża moją skórę, nie miałam poczucia jakiegoś takiej suchości. Ja też nie lubię takiego efektu na skórze, że ten balsam tak totalnie wnika i nie czuć żadnego jakiegoś takiego nawilżenia. Lubię takie bogatsze konsystencje. A ten według mnie był bardzo w porządku. Nie jestem do końca przekonana, czy byłby tak samo dobry zimą i jesienią, bo wtedy moja skóra potrzebuje bogatszych konsystencji, bo ja mam taką dość suchą skórę. Ale jak na porę letnią, to ten balsam dobrze się sprawdził. A drugi produkt, i można by <laughs> powiedzieć, że to jest takie trochę przeciwieństwo, dlatego że mówię Wam tutaj, że lubię takie konkretne konsystencje, no a to ten balsam, a właściwie to się nazywa nawilżająco kojący hydrożel do ciała, to to w ogóle nie była żadna kremowa konsystencja, tylko właśnie taka żelowa. Ale powiem Wam szczerze, że dla mnie ten produkt, na przykład po opalaniu albo jak było gorąco, ja mam tak, że ja lubię, ja muszę po każdej kąpieli coś w siebie wetrzeć. Uwielbiam balsamy, to jest dla mnie taki rytuał bardzo przyjemny i uwielbiam to. No a jak były upały, albo jak właśnie wróciłam z jeziora czy z nadmorza, wzięłam prysznic, no to to było dla mnie zbawienie, bo ten produkt niesamowicie orzeźwiał moją skórę, ochładzał. I też bardzo lubiłam ten efekt, bo tutaj mamy sok z aloesu, to faktycznie była konsystencja żelowa, ale gdy już wchłonęła, to nie miałam również poczucia ściągnięcia, czego bardzo się bałam i się pozytywnie zdziwiłam. Moim zdaniem to było takie nawilżenie w punkt, ale muszę Was przestrzec przed tym, że jak już nałożymy ten hydrożel, no to dopóki on nie wchłonie, może się trochę kleić. Dla mnie to było znośnie, mi to nie przeszkadzało, zwłaszcza że on w dość szybkim tempie się wchłania, więc to też ogromny plus. Mam drugie opakowanie, bo dostałam od przyjaciółki, teraz już nie zdążę go zużyć, bo już jest zimniej i jakoś mnie nie ciągnie do tego produktu, no ale na przyszłe wakacje będzie jak znalazł. O, i tutaj zachowała się ostatnia sztuka peelingu kawowego Body Boom Kokos. Bardzo lubię te peelingi, one są kawowe, są takie konkretne. Ja bardzo lubię peelingi kawowe, bo naprawdę mam poczucie złuszczenia tego naskórka. Ale mimo wszystko ostatnio używam peelingu cukrowego, który również bardzo uwielbiam, ale chyba najbardziej lubię jego zapach. Może pokażę go Wam w jakimś innym filmie. Dajcie mi znać, czy na przykład Was interesuje moja aktualna pielęgnacja ciała i twarzy, to mogę Wam pokazać, czego używam i co uważam, ale no peelingi kawowe zawsze, ja jestem zawsze za. O tym produkcie wydaje mi się, że już mówiłam wiele razy, a jest to antyperspirant Basic Lab, 72 godziny, jak widzicie dwie sztuki zużyte.
Teraz tam leży kolejna sztuka, którą aktualnie używam. No, dla mnie ten produkt jest świetny, ani mi się śni zmieniać na cokolwiek innego i próbować. To jest dla mnie strzał w dziesiątkę, spełnia wszystkie moje potrzeby, nie brudzi materiałów przede wszystkim, działanie jest świetne i jedyna myśl, która przychodzi mi, to taka, że mam nadzieję, że go nigdy nie wycofają. Są jeszcze dwie łagodniejsze wersje, 48 godzin i 24 godziny, ale oczywiście to się wszystko różni składowo. Te 72 godziny to jest najmocniejszy antyperspirant. Kolejny produkt to mydło w płynie Make Me Bio Orange Energy. Pamiętam, że wybrałam to mydło, chyba najbardziej mnie to Orange Energy przyciągnęło, bo uwielbiam pomarańczowe produkty i zapachy. Powiem Wam, że trochę drogie jest to mydło, bo tu ma 250 ml i nie wiem, chyba kosztuje 20-30 zł. Ale działanie było świetne. Jezu, za każdym razem wąchałam moje dłonie, bo tak przepięknie pachniały, dobrze domywały, nie wysuszały dłoni i przede wszystkim genialnie na tym mydle myło mi się moją gąbkę do makijażu, bo ja zazwyczaj jak myję gąbkę do makijażu, no to używam mydła, które akurat mam na umywalce i do tego sprawdzało się świetnie. Spa anwen, kule do kąpieli o zapachu akacji. Zapach akacji oczywiście przepiękny. Ja niestety w domu nie mam wanny. Ubolewam nad tym, mam nadzieję, że w przyszłości to się zmieni. Póki co wrzucałam połówki tych kul do miski z wodą, w której moczyłam stopy przed pedicure. No i te kule, no bardzo przyjemne, no co mam powiedzieć. Nie powiem, że nie. Za każdym razem, gdy cięłam tę kulę na pół i wrzucałam do miski, myślałam sobie, ale bym wrzuciła tą całą kulę do wanny. Tak było, ale to kiedyś. Na pewno jak kiedyś będę miała wannę, to sobie kupię tę kulę i będę używała za każdym razem, no. O tym produkcie również mówiłam. Jest to mokosh, brązujący balsam do ciała i twarzy, pomarańcza z cynamonem. No ten balsam jest świetny. Ja oczywiście używałam go bardziej przed wakacjami. Ostatnio zużyłam do końca, bo tam taka mała część została. Przyznam się Wam, że raz w miesiącu korzystam z solarium. Wiem, że to nie jest zdrowe, wiem, ja robię to na własną odpowiedzialność, jakby calm down. Natomiast jeśli Wy chcecie przez cały rok używać tego typu formy do opalania, to uważam, że ten balsam jest do tego najlepszy. Oczywiście pamiętajcie o tym, aby robić systematyczny peeling ciała, żeby ewentualne pozostałości po tym balsamie zmyć, ponieważ jeśli będziecie za często go kłaść, a za mało złuszczać naskórek, to mogą Wam się robić takie ciemne plamy, więc tutaj uprzedzam. Ja uwielbiam zapach, jego działanie jest boski.
No ten zapach jest nie do podrobienia. I przejdźmy do pielęgnacji twarzy i zacznę od samoopalacza do twarzy Madara Fake It Healthy Glow Self Tan Serum. Mówiłam już o nim też w jakimś poprzednim filmie i powiem Wam tak. Dla mnie to jest najlepszy samoopalacz na świecie. Jedyne co, ja przypomnę, mam cerę mieszaną w kierunku suchej. Wiele kremów mnie ściąga i jest za słabych, zwłaszcza tych na noc. Natomiast ja próbowałam na początku ten samoopalacz kłaść na noc solo i naprawdę tak sobie przesuszyłam cerę, że nie macie pojęcia. Potem musiałam dłuższy czas ją odżywiać, żeby wróciła do siebie. Ale wiecie, co ja robię? Ja akurat mam ten przywilej, że ja pracuję z domu, więc rano wstaję i jak chcę sobie opalić twarz, bo mówiłam Wam o tym solarium, ale ja twarzy nie opalam na solarium oczywiście, więc ten samoopalacz używam przez cały rok i ja rano wstaję, nakładam ten samoopalacz po umyciu twarzy oczywiście i czekam tak z kilka godzin, zresztą widzę, że moja twarz jest ciemniejsza, wtedy sobie zmywam ten samoopalacz i nakładam krem na dzień. Dzięki temu nie trzymam całą noc tego samoopalacza, nie przesuszam sobie tej cery. O ciekawej opcji mówiła też Paulina u siebie na filmie, Paulina Czarszka, aby nałożyć ten samoopalacz, poczekać z 20 minut i potem na niego, jak on już tak przeschnie, żeby się nie kleił i żeby było widać, że wchłonął, i wtedy na to należy nałożyć krem na dzień czy na noc, jako takie nawilżenie, więc myślę, że też jest fajna opcja. Ja akurat nakładam samoopalacz solo i pilnuję, żeby w odpowiednim czasie go zmyć. To jest jedyny samoopalacz, który mnie nie zapycha, który nie robi mi żadnych niedoskonałości. Bardzo dobrze się sprawdza na mojej cerze i dałabym za niego chyba każde pieniądze, bo jest warty każdej złotówki. Myślę, że już znacie ten tonik. Jest to Ecolab i jest to tonik do twarzy odmładzający. Ja wiecie co, jak tak przeglądałam swoją torbę z denkiem, to bez bicia tam było jeszcze z 6 dodatkowych butelek tego toniku, ale wszystkie wywaliłam, stwierdziłam, no po co mam to wszystko tutaj pokazywać. I jak wiecie, używam notorycznie tego tonika bardzo, bardzo często, ale ostatnio kupiłam sobie w drogerii Natura ten tonik. To jest ta sama marka, tylko to jest tonik do wrażliwej skóry. I powiem Wam tak, uważam, że działanie mają takie same, ale przyznam Wam szczerze, że zapach tego tonika jest tak sztuczny, że ja przez pierwsze kilka razy miałam wrażenie, że spryskuję się jakimiś takimi tanimi perfumami, co nie było przyjemne. I tak jak teraz się już, można powiedzieć, przyzwyczaiłam, to myślę, że nie kupię ponownie, no bo jednak ten zapach troszkę odrzuca i myślę, że po prostu wrócę oczywiście do tego tonika, no bo jak żeby inaczej. Ale za to pianka do mycia, jest to też Ecolab i ta seria do suchej skóry jest już świetna.
Na dzień, na rano bardzo jest przyjemna, żeby odświeżyć tą cerę po całej nocy. Nie jest jakaś taka mocno oczyszczająca. Bardzo lubię i też chciałam jakoś tak pokazać ją i powiedzieć Wam, że tonik może zapach mi nie przeszkadza, ale tutaj absolutnie ta pianka mi się nie kojarzy z jakimiś takimi perfumowanymi zapachami, więc to jest ok. Jak jesteśmy już przy żelach myjących, no to tutaj moje najświeższe chyba denko ze wszystkich. Jest to Oblepikha Siberica, witamina C i jest to żel do mycia twarzy, żel pianka do twarzy. I w sumie nie wiem, czemu to się nazywa żel pianka, bo tą konsystencję ma żelową ten produkt. I ja ten żel używałam wieczorem przy rutynie wieczornej. Bardzo dobrze zmywał makijaż, to znaczy balsam, najpierw balsam do twarzy czerszka i potem ściągałam oczywiście gąbką konjac i wtedy nakładałam ten żel. Bardzo dobrze domywał ten balsam z pozostałościami makijażu. Z tego byłam bardzo zadowolona, jakby super. W ogóle pokazywałam go Wam na Instagramie i w ogóle kilka osób napisało, że jakieś miało uczulenie po nim. Mnie absolutnie nic nie spotkało. Jedyne, co mi nie pasowało w tym produkcie, to zapach, bo centralnie od początku do końca, w sumie już przy końcu oczywiście przyzwyczaiłam się do zapachu, stwierdziłam, że ścierpię to, ale ten zapach jest naprawdę nieprzyjemny. Powiedziałabym, że to był zapach jakiegoś zepsutego owoca, jakiegoś kosmetyku, który stracił ważność. Naprawdę dawno nie czułam takiego nieprzyjemnego zapachu. Ciężko mi go opisać, natomiast jeśli chodzi o działanie, to był świetny, ale jeśli chodzi o takie walory estetyczno-uprzyjemniające życie, no to nie bardzo. Muszę również wspomnieć o kremie z Bentona. Tu są wszystkie pociachane tubki. Jest to krem Benton Aloe Hyaluron Cream. Ja o nim piałam Wam kilka razy z zachwytu na Instastory i stwierdziłam, że tutaj też Wam muszę trochę popiać. Chodzi o to, że ten krem do twarzy na dzień jest boski. Stąd tyle tubek. Nawet nie wiem, czy to są wszystkie, które zużyłam. Ja przede wszystkim ten krem używałam jakoś tak luty, marzec, wydaje mi się, jakoś od tej pory. I nawet wydaje mi się, że chyba już go używałam w zeszłym roku. Wiecie, do końca nie pamiętam, czy to była też jesień i zima. Natomiast wiem, że ten produkt jest boski. Sama konsystencja tego kremu jest bardzo ciekawa, bo ciężko mi to opisać, ale ta konsystencja jest tak gładka w dotyku i tak przyjemna i tak mięciutka konsystencja, no ale takie miałam odczucia. I na twarzy to samo, świetnie się wchłania, pod makijaż również jest świetny ten krem. Ja po prostu chyba przestałam go używać, dlatego że miałam takie poczucie, że chcę po prostu czegoś nowego, bo jak widzicie, dużo No, tubek zużyłam. Też mam takie coś w głowie, że się boję, że może twarz się przyzwyczai. No nie wiem, takie mam jakieś poczucie, więc chciałam zrobić sobie chwilę przerwy, ale na pewno do niego wrócę. Jak macie cerą podobną do mojej, to musicie wypróbować ten krem. Mam tutaj jeszcze maskę w płachcie Watermelon, jest to marka Ariul. Dostałam tą maskę od Pauliny Czarszki, bardzo dziękuję i pozdrawiam. Jeśli chodzi o tą maskę, to jest maska w płachcie. Ona jest arbuzowa. Powiem Wam, że ja kocham kosmetyki arbuzowe, ale to jak pachną produkty z tej marki, to jest po prostu hit. Boski zapach arbuzowy. Mniam. I to nie jest taki sztuczny, chemiczny. Taki prawdziwy arbuz. Naprawdę. Jeśli chodzi o działanie tej maski, to powiem Wam, że ona była bardzo mocno nasączona. I ja chyba ją trzymałam z 40 minut. I rzadko tak mam, bo zazwyczaj wiecie, ta płachta cała taka sucha się robi, te rogi, po prostu już jest to poczucie, że faktycznie się wchłonęła całość produktu i trzeba ją zdjąć. Tutaj to minęło 40 minut, a dalej ta płachta była taka nawilżona, ale już zdjęłam sama tą maskę. I jedyne, co muszę powiedzieć, to to, że jak zdjęłam tą maskę, nie miałam takiego poczucia aż tak ogromnego nawilżenia, że nie musiałam na przykład nałożyć kremu. Musiałam nałożyć krem. Powiem tak, to była bardzo przyjemna maska do typowego spa. Fajnie, bo mogłam ją długo trzymać na twarzy, czuć się odprężona. No ale jeśli chodzi o to nawilżenie, to było tak... Też nie wysuszyła, wiadomo, ale jednak tego kremu potrzebowałam. Asoa krem maseczka algi morskie. Kocham tą maseczkę, czaję się na drugą. Ona prześwietnie nawilża. Ja lubię ją trzymać tak z 20 minut, na przykład po nałożeniu maski oczyszczającej marki Czarszka. Jak mam więcej czasu na spa, to właśnie nakładam najpierw tą maseczkę oczyszczającą Czarszka, potem oczywiście zmywam, no i nakładam tą Asoę. Moja twarz jest tak nawilżona i tak oczyszczona, że to jest ciężko opisać. Kocham ten duet, dlatego chcę ponownie kupić opakowanie tego produktu. Jedynym minusem jest zapach, no ale to są algi. Naprawdę, ten zapach jest bardzo, bardzo specyficzny. Jednak działanie tutaj przewyższa totalnie, jestem w stanie przetrawić ten zapach. W ogóle dzisiaj chyba jest dużo produktów, gdzie ten zapach jakoś tak mi nie pasuje, no nie? Zazwyczaj jestem zadowolona, więc no nie wiem, akurat jakoś tak wyszło w tym odcinku. I na koniec porozmawiajmy sobie o kremach do rąk. Ja jestem ogromnym koneserem dobrych kremów do rąk, bo ja muszę mieć nakremowane ręce, ja nie potrafię umyć rąk pod wodą i potem je nakremować sobie rąk, bo nienawidzę tego uczucia suchości. Mam tak od zawsze, ale jest plus tego. Mam zawsze ładnie nawilżone skórki. <laughs> Dwa produkty, które nie bardzo przypadły mi do gustu i jest to krem z Insight Hydrating Hand Cream i Fluff Sorbet do rąk. Obydwa zużyłam, troszkę się męczyłam, bo one nie były jakoś mocno nawilżające i po prostu Cieszyłam się, jak się zużyły. Basic Lab krem na zimę. Słuchajcie, ja w ogóle, jeśli to wypływa z moich ust, to naprawdę to już jest wielka rzecz, bo ja jestem wybredna co do kremów do rąk. Ja uważam, że Basic Lab ma bardzo dobre kremy do rąk. Ten krem na zimę faktycznie jest taki bogaty, taki treściwy, odpowiedni na zimę moim zdaniem. Na lato może być za ciężki, może nie tłusty, po prostu zbyt taki treściwy, ale jak na zimę to jest ogromnym moim faworytem, ale największym moim faworytem. Jeszcze żaden krem nie przebił tego produktu. Słuchajcie, tu mam uciętą tubkę, tu mam akurat całą na toaletce. Jest to Evre serum do rąk i wiecie, co jest ciekawe? Marka Evre już nie istnieje od kilku lat, a normalnie w niektórych sklepach internetowych można kupić ich produkty. I ja chyba kupiłam z 12 tubek tego serum do rąk i rozdaję bliskim i też mam dla siebie jeszcze, no bo nie ma lepszego produktu do rąk. A co najlepsze, to te sera mają na przykład datę ważności 2 lata w przód, więc ktoś je tam gdzieś produkuje, mimo że tej marki już nie ma. No, osobiście mnie to bardzo raduje, nawet mnie to nie interesuje, kto to produkuje, wszystko wygląda bardzo legitnie i tak samo jak jeszcze ta marka istniała. Ja się cieszę, że mam mój ulubiony produkt do rąk, bo kiedyś się martwiłam, że już nigdy go nie użyję. Okej, słuchajcie, to jest wszystko. Na dzisiaj to by było na tyle. Zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego bloga, na moją grupę na Facebooku, Gwardia Curly Madeleine i widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki, pa pa!